Siemano, New Holland po serwisie. Przesmarowany tylny układ. Tak samo przednia ośka, wymieniony filtr. Filtr oleju, paliwa powymieniane. Także można działać. Ja się wpinam pod maksa. Tutaj jest ten, dętka z M T Z, to zawsze schodziło powietrze. W New Hollandzie tego zostanie do naprawy fotel, żeby nie uchodziło powietrze. I będzie luks. Podpinam się pod maksa. E, Belarusa trzeba spiąć z, z jak to się ma, z R C W. Belarusa z R C W, bo będzie siane pod buraka, ja będę uprawiał. I tak to wygląda. Mamy dzisiaj pierwszy dzień wiosny, dwudziesty pierwszy marzec. Akurat tak wypadało, wczoraj zmienialiśmy w Rusku. E, w Rusku zmienialiśmy olej. Jeszcze szyby będę musiał sobie wytrzeć, przemyć, w sensie, oto pod słońce, to wiecie jak to będzie wyglądać. Max był przesmarowany. Ich było pierwszy raz robione. E, łapki poprzekręcane. I będziemy działać z tematem, jest jakieś jedenaście hektarów pod buraka. Ile uprawię przed oprzątkiem, tyle uprawię. Bo przyjechały do nas cielaki, a to jakie cielaki, co i jak. To będziecie widzieć w osobnym filmie, nie będę tutaj spoilerował. Ja się spinam. Minuta pięć i podpięte. Cyk. Jak było ostatnio używany Max i nie są rozregulowane te cięgła, no to w miarę to pasuje. Zresztą tutaj belkę mamy praktycznie w maszynach jednakową, można by rzec. Tylko tyle co w, w tym. W Amazonce jest inna, bo Kos ma taką samą belkę, czy pług. Na trzypunktowym to tak to w miarę idzie. Tak jak mówiłem, jadę tam, otóż ten. Tata będzie chyba się z bratem spinał pod, pod rozsiewacz. Trzeba jeszcze tylko przezbroić paleciaka na, na jak to się ma? Na taki, no do worków takie specjalne, żeby to lepiej podnosiło. Ja umyję sobie szybki. I tak będzie to wyglądać. Dzisiaj z rana robiliśmy drzewo na łące tam na polu. Tato robił, przezbrajał opryskiwacz pod R S M. Także wiosna pełną parą. Lecimy, nie ma co się obijać. Może po niedzieli będzie siane. Siany będzie buraczek sześćdziesiąt. Zobaczymy, czy sześćdziesiąt da radę, bo w tym roku na górkach ja obstawiam, że będzie stawiała świecę. Tato mówi, że nie. No zobaczymy, kto będzie miał rację w początku, w końcowej fazie.
No i Belarus przezbrojony. Na hak. Ja tu kajet trzeba dać. Cyk. Bez kajeta. To nie ma siania. O, już zaczepił szybko. Dobra, kamera na głowę. Ja tu na spokojnie, a tu jadą chłopaki z tańcem. Cztery chyba dwieście. Zakonserwowany. Elegancko. Lepiej się nawet myje. Bo ten azot tak się nie przyczepia, ten nawóz w sensie, nie? To jest bajka. Zakręciłem! Zakręciłem! Dobra. Patrzymy, czy nie zbydlony. Elegancko załadowany. Ja się składam. Zabezpieczam w sensie. I tak dogonię, i tak dogonię, bo z rozsiewaczem pełnym nie, nie pogoni. Nie pogoni z pełnym rozsiewaczem. Taki mały spoiler wam zrobię. Jeśli chodzi o nowe, wczorajsze nabytki. Mianowicie. O! To tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli chcecie, dajcie znać więcej w komentarzu, to więcej informacji zdradzę. A na ten moment idziemy. Nawigacja ustawiona. Znaczy rysowanie, nie nawigacja. Nie wadzi azotem.
To trzysta pięćdziesiąt kilo, czy czterysta idzie, także będzie walić równo. A jak? Biało! Fu! Ja wjeżdżam, też się ustawiam, żeby to za głęboko nie rąbać. I lecimy z tematem. Na nawigacji, znaczy na nawigacji, znów się mylę, rysowanie ma. I jest łatwiej ta się siać po, po tym jak nie ma ścieżek, nie? A ja zapinam trzynastkę, zapinam czternastkę. I jakby nie słup, to on wyprzedził. Znaczy wyprzedzę, no spokojnie, bo lecę piętnaście na godzinę. Jakby spokojnie. No, taka uprawa to mi się podoba. Słup obrobić i będzie ok. Dobra, słup obrobiony, teraz tylko nawigacja by się przydała i byłoby bajka, B i poszedł. W sensie, że prowadzenie, nie? O to mi chodzi. I tak to luks robota. Uprawa pod buraki, już taka got-, na gotowa. Trzeba to uprawić przed siewem, bo pierwsze po zimie no to nie ma, tak nie, nie pozwala. Nie dałoby rady z taką prędkością, no tak powiem. O tak, to piętnaście na godzinę idzie dzik. Elegancko. dwadzieścia siedem to ma troszeczkę lepszą wydajność, ale mniejszą, znaczy większą wydajność, a mniejszą prędkość. O. A B. Zapiszę pole, bo prawdopodobnie jednak będzie siane ruskiem. Jak na początku filmu wspominałem, że, że będzie się isioną, a to dzisiaj zmiana koncepcji ma, może ruskiem, to będę wiedział, jak rozpinać ścieżki, bo na nawigacji, na malowaniu. Bo teraz sieję i to zapiszę i będę wiedział mniej więcej, gdzie ścieżki w opryski w burakach robić, nie? Bo po co te nasiona siać i potem wyjeżdżać, jak można to kulturalnie ściągnąć łańcuszek czy coś takiego i... Dobra, cyk, do tyłu. Do tyłu, Andrzej.
Jak się pogoda nie popsuje, no to w poniedziałek. Kto wie. Bo jutro jest zbieranie kamieni oporową ekipą. Dobra, na dół. Tempomat. I bestia idzie. Trzynastka. Czternastka. Kamera na głowę i możemy lecieć z uprawą na pełnej. Nie, źle. Jeszcze chyba tacie została jedna ścieżka. Eee, ładuje się na pewno przed oprzątkiem. No i akurat zjadę, to napoimy tak jak wspomniałem te cielaki. I tak to leci. Brakuje tylko jeszcze jednej osoby do latania dronem. Sam bym mógł latać, tylko mówię, musiałbym tu mieć nawigację, autopilot i... O, to są linie. Takiej pierwszej, lepszej osobie, takiej, co nie miała styczności z dronem, to tak średnio. Sam w sumie się raz złapałem na tych liniach. Ale to starym dronem. To się w porę strzeliłem, że, że trzeba do góry albo na dół, bo inaczej będą linie ściągnięte albo dron spalony. Ale wiadomo, jak się lata dronem, a są linie, no to ogranicza zasięg. Teraz tym dronem, co mam, to początki w sumie tego drona, tylko to było puste pole. Puste pole, nagrywałem wtedy koszenie John Deere'ów. Trzy, trzy John Deere chyba kosiły, to, ale to żniwa, mniejsza o to. To najdalej odleciałem na dwa kilometry od siebie. Ale powrót był ciężki, bo mi baterii brakło. Dobra. Nawijka. Poprzecza się ładnie zrobi szersze, żeby do siewu nie przeszkadzało, ładnie, równiutko. Jak na stole. To jest trzy cztery przejazdy i połowa. A, zapisać, dobra. Mamy cięcie, będzie zdjęcie, o, przy okazji zdjęcie na miniaturkę. Dobra, pomogłem zapisać. Pomogłem zapisać i lecimy dalej z tematem. Prawie połowę mam. Tam chodziło o te ścieżki, co tłumaczyłem wcześniej. T A B i tak dalej. Bo teraz na kolejne pole ta przyjeżdża. Dlatego tak często się nie używa w sumie przy rozsiewaniu nawozu, tych zapisywania i tak dalej, bo nie ma na razie takiej potrzeby. Aczkolwiek w przyszłości, jak będzie nawigacja, to się porobi granice pól i będzie bajka wtedy. Wjeżdżasz na dane pole Odgrywasz, tak jak odgrzebujesz yy, daną pracę, daną maszynę i ci ścieżki pamięta, nie? A miałem zgłębić trochę. Na dwadzieścia sześć, dobra, jest ok. I lecimy. Ile z godzinę? Czy pół? No, godzina z przejazdem będzie zrobione. I będzie temat ogarnięty, przyjedzie się w poniedziałek, zasieje. No, święto by było, gdybym nie miał telefonu podczas nagrywania, ale mniejsza o to. Chodziło tu o poprzeczkę, żebym szeroką zrobił, to wiedziałem o tym. Nawet wspominałem, żeby szeroką zrobić do poprzeczniaka, do siewnika. Sześć maszyn zrobię, to akurat będzie dwadzieścia cztery metry. No z, prze, z przechodem, bo to cztery i pół. No to wiadomo, jakiś tam zakład, nie zakład. Ogólnie pierwszy raz będziemy siać buraka yy, Conviso. Zobaczymy, co to za wynalazek. Teoretycznie wychodzi w sumie to samo, bo się pryska dwa razy, a można na raz. Chodzi mi o koszta, nie? Yy, bo w tradycyjnych burakach z tych oprysków cztery razy to tak lekko. A nawet pięć i sześć, żeby te chwasty zwalczyć i to nie za każdym razem się udaje. A w Conviso jest o tyle dobrze, że możesz pryskać tymi opryskami co na normalne buraki, w razie jak coś ci się wykrzaczy, a nie dasz rady tego chwastu powstrzymać albo gdzieś, no nie zagra się to wiadomo nieraz. Gdzieś nieraz ucieknie, pogoda nie, nie dopisze i, i ten chwast ucieka. A natomiast w normalnych burakach opryskiem Conviso o, pali wszystko, nawet buraka. Także zobaczymy, co to będzie z tą odmianą Conviso. Tutaj buraki idą trzeci albo czwarty raz. Odkąd mamy tutaj dzierżawę. Pierwszy raz tutaj było rekordowe, bo chyba około osiemdziesięciu pięciu czy dziewięćdziesięciu ton z hektara, ale tu dawno buraka nie było. Potem było chyba, no nie najgorzej, też około siedemdziesięciu na paru się kręciło. Eee... A tak to było dane teraz wapno. Wcześniej ten, dwa sezony chyba temu. Dwa sezony było wapno, trzy sezon temu jakoś tak. Już tak by trzeba patrzeć w kajet, na które pole ten jest zwapnowany, ale na pewno trzeba będzie znów wszystkie zwapnować, już się na pewno kłania.
Zresztą próbki są porobione, w tamtym roku były próbki robione były. To zintegrowanej, no to będzie wiadomo, z czym się je. Buraka posiać, zaraz kukurydza. Pilnowanie od zasranych żurawi, nie? I to siejemy na tym polu, gdzie często lubią dziobać. Niestety tak działki pasują. A ich jest od zarąb i ciut ciut. Bo po granicy Francuzi czy to Duńczycy mieli słonecznik. Coś tam nie wykosili, kukurydzy też nie wykosili, bo to mokro, teraz tam zalało z wiosny. To nie dość, że mają wodę, pożywienie. To jest ich masa. A co najlepsze, to jest pod ochroną, nie? Paradoks w tym kraju, żeby szkodnik, który szkodzi bardzo, był pod ochroną, no to jest... Szkoda się na ten temat w ogóle wypowiadać i denerwować tak naprawdę, bo jak się nie przypilnuje, tak wrąbią jednej nocy i po zawodach. Takie uroki gospodarzenia. A dla tych, co yy, męczarni Waltry nie oglądali, to zapraszam serdecznie w tamtym sezonie yy, po żniwach. We wrześniu była Waltra, we wrze- nie, w październiku. No, dobrze, albo końcówka września, początek października, jakoś tak była Waltra. I była testowana tutaj z karatem. No to zobaczcie sobie, jak sobie radziła. I potem jak sobie radził ten byczek z karatem. Jest mocowo to samo, ale różnica. Tu ekologii nie ma, tam ekologia jest. Także zresztą sami tam, w sumie sam się nawet wypowiadałem na ten temat w filmie tutaj gdzieś w rogu, w którymś rogu powinniście mieć odnośnik. To bardzo zachęcam do obejrzenia, jak i do subskrybowania kanału, jak to się niesie. Bo lecimy. Myślę, że spokojnie w tym roku po trzy tysiące, lekko nawet i więcej. Jakiegoś tam parcia na te suby nie mam, ale czym liczba większa, tym motywacja większa. Nawet się fajnie to zrymowało.
O, ja latam. Dzisiaj mamy piątek. Mam nadzieję, że dzisiaj może się wezmę za ten film, a jak nie to jutro, żeby to mieć, żeby zrobić film na niedzielę w końcu. Żeby znów się wstrzelić te dwa filmy w tygodniu, dodawać, bo tego materiału jest. Bo Seba teraz mi zasypał sporo. Bo Seba ma taki cykl, że zjeżdża raz na miesiąc i teraz właśnie na Kielce zjechał. Tam chyba pięć czy sześć vlogów. No i ja w międzyczasie Paweł. Także jeśli chodzi o vlogi na dysku, to kwiecień jest już na ten moment zasypany vlogami. Także na brak filmów nie ma co narzekać, tylko po prostu to montować, dodawać i niech się niesie. I niech ten sezon leci do przodu, kwiecień, zaraz uruchomienie presy, też się będzie działo, może jakieś pokazy, to tamto. I żniwa, niedawno tak było, nie, że kosiliśmy. I to szybko wszystko leci. Od tego gadania o, aż zaschło mi w gardle. O. No i temat ogarnięty. GoPro w międzyczasie się zagrzało, się wyłączyło. Ja nie wiem, co z tym sprzętem się dzieje. Dziesiątka jakoś hula, jedenastka to niech ją trafi. Ładnie poprzeczny jak zrobiony na sześć maszyn, tamten też. Składam maszynę, trochę obczyszczę na drogę. I lecę po jej cielakiu, tak zeszło się, bo tu poprzeczniak, tam poprzeczniak. Po siedemnastej już jest. Złożymy, zobaczymy, zabezpieczymy. Tak tu patrzę, że lepiej niż serwis po wymianie oleju. O to mi chodzi, że ciągnik nie pooblewany tak, nie? I to bez żadnego czyścidła ani nic zrobione. Wymiana oleju na trzy... trzy trzysta ma? Jakoś tak. No, elegancko tu sucho. Musi być sucho. Tu też. Cyk. Ja no nie, źle. Nawet to jakoś wygląda. Dobra. Ja lecę. Także trzymajcie się do następnego vloga. Cześć.